Dzień dobry, Krzysztof Petek z tej strony. Przed ponad dekadą sędzia Jakub Iwaniec skazał na dwa lata więzienia pijanego kierowcę, który spowodował wypadek. Prawidłowo? Chyba tak. Mam wrażenie, że ludzie po alkoholu, którzy prowadzą samochód, są trochę jak ktoś, kto kręci bębenkiem rewolweru i strzela sobie w różne strony, a nuż kogoś trafię. Dzisiaj o tym panu musimy mówić Jakub I. Dlaczego? Dlatego, że ten sam człowiek, który mając immunitet sędziowski, decydując o losie innych ludzi, będąc jednocześnie zajadłym zwolennikiem PiSu, kaczyzmu, manipulacji także prawnych kaczystowskich, właśnie mając niemal dwa promile alkoholu, spowodował wypadek. Szczęśliwie nikogo nie uszkodził, ale wjechał swoim Nissanem w drzewo. W dodatku uciekł stamtąd, prowadził jeszcze przez dwadzieścia kilometrów, trafił do domu, a teraz kombinuje, jak to uniknąć odpowiedzialności. To jest kwintesencja PiSu. Draństwo i zakłamanie. To najprostsza definicja. Oczywiście w PiSie są jeszcze głupota, chciwość, nienawiść taka powszechna do ludzi, którzy myślą inaczej. Ale jak rzecz wygląda? W momencie, kiedy taki sędzia uderza w drzewo i ucieka, moim zdaniem powinien być traktowany tak jak każdy inny, kto ucieka z miejsca wypadku, w dodatku pijany. Immunitety są sensowne. Immunitety polityków po to, żeby fałszywe oskarżenia i różnego typu działania zakulisowe nie paraliżowały państwa. Immunitety sędziów również, bo również bez tego łatwo byłoby sparaliżować funkcjonowanie wymiaru sprawiedliwości. Wyobraźmy sobie takich ruskich troli i na pstryk w ciągu jednego tygodnia oskarżają trzystu sędziów o jakieś tam rozboje, gwałty i inne działania. I ci sędziowie zostają na przykład zatrzymani, aresztowani.
Co z tego, że to nieprawda, ale przez jakiś czas system wymiaru sprawiedliwości kuleje, nie funkcjonuje. Zatem sens immunitetów jest dość jasny. Pytanie tylko, dlaczego taki Jakub I. w ogóle ma jeszcze immunitet poselski, sędziowski, szczęśliwie nie jest posłem, sędziowski, i dlaczego w ogóle jest na wolności. Gdybym to ja był kluczowym członkiem grupy, która niszczyła, hejtowała sędziów, ludzi niepokornych wobec Ziobry, nie zgadzających się na niszczenie systemu sprawiedliwości. Taki pan I razem z Piebiakiem i całą grupą innych, na niewątpliwe zlecenie za zgodą i wiedzą i przyzwoleniem Ziobry. Wyciągali tajne, niejawne informacje dotyczące sędziów, prokuratorów i rozpowszechniali je, wysyłając i tym ludziom paskudne listy i pisząc różne paszkwile najeżone informacjami albo prawdziwymi, ale niedostępnymi w powszechnym obiegu, albo bazującymi na prawdziwych po to, żeby kogoś ubrać w paskudne ubranka. I gdybym to ja to robił, to już bym siedział w więzieniu, albo byłbym już po odsiadce, albo co najmniej miałbym zakaz pełnienia pewnych funkcji, byłbym skompromitowany medialnie i jako dziennikarz nie bardzo miałbym się gdzie wepchnąć do jakiej redakcji, bo kto by mnie chciał. Chyba że chciałbym pracować dla Republiki, <laughs> ale cóż to za redakcja i cóż to za dziennikarstwo. I jako pisarz wydawcy wiedzieliby, z kim mają do czynienia. Nie chcieliby moich tytułów. Tymczasem taki Jakub I. bardzo długo funkcjonował. Prawie dwa lata był nietykalny nawet po zmianie władzy. No oczywiście w końcu Waldemar Żurek go zawiesił w pełnieniu funkcji. Ja nie wiem, może on się spił z żalu, że nie może pracować, ale o ile wiem, tam była jakaś ostra impreza. Sędzia hejter z tej grupy kasta, czy też antykasta, siewca nienawiści. Człowiek, który uważał się za jednego z tych, którzy są, którzy są nosicielami myśli moralnej PiSu, ujawnił, jaką wartość ma myśl moralna PiSu. Można ją nawet policzyć, jest zmierzalna, to około dwóch promili.
Co grozi człowiekowi, który spowoduje wypadek i jeszcze ucieknie, będąc pijanym? I jeszcze w dodatku usiłuje to zacierać, mataczyć za pomocą swojego prawnika. Zresztą prawnik chyba uważa wszystkich odbiorców tego, co napisali, za absolutnych kretynów. Otóż tutaj można spokojnie, oprócz różnych kar typu zakaz prowadzenia i tak dalej, dostać się na przeciąg dwóch, trzech lat do więzienia. Pewnie się nie dostanie. Zasłaniał się immunitetem, kiedy policja przyjechała do niego, bo byli świadkowie tego, co się stało. Nie chciał dać sobie pobrać krwi do badania, ale w wydmuchiwanym powietrzu miał prawie dwa promile. Tam była wielka awantura ponoć, bo nie chciał oddać swojego telefonu. No, policja zwykle sprawdza, czy na przykład w trakcie, w momencie tego wypadku on też nie użytkował swojego smartfona. Więc mają prawo to sprawdzić. Owszem, jeśli jako prawnik miał tam wrażliwe dane, a tak twierdzi jego adwokat, to te dane powinny zostać ochronione w sposób szczególny i nie powinny wypłynąć. Nie wolno z nich korzystać policji, cokolwiek by tam było, jeśli to są sprawy związane z kontaktem na przykład adwokat-klient. Oczywiście ktoś powie, no zaraz, ale PiS z Pegasusem sobie pod ręką ściągali wszystkie rozmowy, na przykład pana Giertycha z Donaldem Tuskiem, który był jego klientem wtedy, pomijając, że był w zasadzie prezydentem Europy. No tak, ale to jest przestępstwo, więc tego robić nie wolno. Ale przede wszystkim z ludzkiego punktu widzenia nie wolno po pijaku prowadzić samochodu. Oczywiście jego adwokat napisał, to nie on prowadził, był pasażerem. Świadkowie twierdzą, że to on. Tomasz Wiejski zwrócił uwagę na stronę techniczną. Jeżeli z tego, co sprawdziłem, poszukałem, jeżeli rzeczywiście pan Jakub I. jeździł Nissanem X-Trailem, stosunkowo nowym, to to są samochody, które mają już tak zwaną czarną skrzynkę, zapisują funkcje, a zwłaszcza przechowują dane w momencie, gdy zdarzył się jakiś wypadek. I tam jest zapis ile poduszek powietrznych było aktywnych, czyli na ilu siedzeniach ludzie zajmowali miejsca. Jeżeli ten nacisk tam na siedzenie jest, to poduszka powietrzna jest aktywna i w momencie uderzenia strzela. Jeżeli nie, to ona jest nieaktywna, bo nie ma kogo chronić. Więc znajdując takie zapisy, można sprawdzić, ile osób jechało samochodem. Jeśli okaże się, że jedna, i to na siedzeniu kierowcy, no to twierdzenie, że był w tym momencie wieziony przez kogoś, kto potem się rozpłynął, będzie żenujące i będzie dowiedzione, że to kłamstwo. Oczywiście już sobie wyobrażam, jakie materiały przygotowuje tam Republika i inne takie w potylice. Wyobrażam sobie te paski w Republice. Tusk i Żurek nocą namówili drzewo, żeby wyszło na ulicę i rzuciło się na sędziego, a następnie tajni agenci wstrzyknęli mu ćwiartkę alkoholu do krwi. Głupie, no nie? Ale tak naprawdę ludzie zmanipulowani propagandą pisowską są w stanie uwierzyć we wszystko. Natomiast to nie musi wyglądać aż tak kuriozalnie, dlatego że jeśli człowiek Kaczyńskiego powie: byłem trzeźwy i to nie ja spowodowałem wypadek, to choćby nawet było stu trzydziestu świadków, cztery filmy, osiemnaście zapisów cyfrowych, jeden analogowy i odczyty z czarnej skrzynki, to oni powiedzą, to wszystko jest manipulacja. Gorzej, kiedy w drugą stronę to działa, czyli na przykład Donald Tusk przekracza prędkość. Tylko wtedy on nie udaje, że to nie on albo że samo auto jechało, tylko płaci mandat, tak? Pamiętacie sytuację parę lat temu? Złapali go policjanci, że przekroczył prędkość, wjeżdżając w teren zabudowany, wyszedł do telewizji, przeprosił, zapłacił, cyk. No ale to trzeba być przyzwoitym człowiekiem, żeby tak załatwić sprawę. Nie chcę jednak kończyć tylko tym jednym komentarzem na temat zachowań nieetycznych sędziego Jakuba I, bo jego zachowania nieetyczne pojawiły się już dawno. Sam udział w takiej grupie antykasta i rozsyłanie tych nienawistnych informacji, tego hejtu, tych bzdur, te kłamstwa, pozbawiają takiego człowieka jakiejkolwiek wartości honorowej, zdolności honorowej. Przed wojną to z kimś takim nawet się nie pojedynkowało, bo on nie miał honoru, po prostu nie podawało się mu ręki, udawało się, że gość nie istnieje.
Teraz on po prostu dowiódł, że jest tym, kim jest, czyli jest etycznym zerem. Oczywiście działając w wierchuszce PiSu jest się etycznym zerem z definicji, ale tutaj dowiódł. Ktoś mi powie, wielu jeździ pijanych. Tak, i każdy z nich jest etycznym zerem. Po prostu nie mam tolerancji dla takich kierowców. A jeśli jest to jeszcze polityk, jest to jeszcze działacz jakiejś grupy społecznej, a w dodatku jest to członek teoretycznie grupy zawodowej wysokiego zaufania, no to jest to rzecz niewyobrażalna. I jeszcze będzie mówił, że no to auto samo wiozło, garnuszku gotuj. Pamiętacie Arabelę? <laughs> Garnuszku gotuj. Nissanie wieś. Swoją drogą, a propos spraw technicznych, popatrzcie. Dzisiaj najnowocześniejsze samochody świata mogą być autonomicznie prowadzone, tak? Czyli można nie dotykać kierownicy, jedź do domu. A przecież w średniowieczu pijany woźnica zasypiał, a koń dowoził go do domu. Jak to nieudolnie, nieudolnie kopiujemy naturę. Chcę rozszerzyć jeszcze słów parę w moim komentarzu a propos nie tylko pijanego Jakuba I. Powinien teraz dokonać samoskazania może, ale generalnie pijaństwa w wykonaniu przedstawicieli narodu, czyli posłów. Ostatnio dużo było mowy na ten temat. Przez miesiące, nawet ostatnie lata, co jakiś czas się pojawiała informacja, że ten czy inny poseł był tak pijany, że rozrabiał na korytarzach, albo właził na dachy, albo zasypiał na sali obrad Sejmu. To są ludzie, którzy zostali przez naród wybrani, żeby stanowić prawo, żeby decydować o absolutnie kluczowych sprawach związanych z funkcjonowaniem społeczeństwa. I oni mają czelność w swojej większości protestować przeciwko założeniu alkomatów i żądać, żeby się wszyscy odczepili od sprzedaży alkoholu w jakimś tam barze w Sejmie. To teraz spójrzmy nieco niżej w hierarchii administracyjnej. A gdyby tak w prostym urzędzie miejskim zrobić takie małe kasyno i tam stoliczki i sprzedaż wody i drineczki i piwsko.
I jedna czwarta administracji pracującej w danym urzędzie chodzi zygzakiem, tropem węża. Byłażby afera? Z całą pewnością. I zupełnie uzasadniona. A gdyby tak zerknąć na fabrykę traktorów, autobusów, broni, dwanaście procent pijanych w sztok ludzi. Albo potwornie skacowanych, więc idą sobie, bo mają stołówkę zakładową, bo pracuje trzy tysiące ludzi w fabryce broni. Idą sobie na przerwę albo zamiast do pracy, idą i popijają i obgadują różne rzeczy. I wracają na salę. To przecież absolutny skandal i zagrożenie nie tylko dla nich, ale dla nas wszystkich. Dlaczego więc te standardy nie mogą obowiązywać tam, gdzie wykuwa się bardzo poważne ustawy, które będą dotyczyć nas wszystkich, gdzie tworzy się zręby prawa, od którego zależy nasz dobrostan albo złe samopoczucie, albo wręcz śmierć? Jak to możliwe, że w Sejmie jest ktokolwiek, kto publicznie wypowiada się przeciwko sprawdzaniu, czy poseł przychodzący do pracy, do roboty, niezwykle ważnej, kluczowej z punktu widzenia funkcjonowania państwa, jest trzeźwy? Słyszałem wypowiedzi, no ale pewnych rzeczy nie da się załatwić bez alkoholu. Naprawdę? Jeżeli ktoś twierdzi, że nie jest w stanie rozmawiać, negocjować, układać się z kimś bez pijaństwa, to powinien rzucić tę robotę. To niech zostanie, w sumie nie wiem kim, nie ma takiego zawodu, w którym można być pijanym i nie zaszkodzić ludziom. Nie wiem, co można by takiego robić. No. Nawet stróż nocny pijany nie będzie niczego pilnował. Kabareciarz podpity może, ale nie wypada, to lepiej, żeby udawał pijanego. No nie. Nie bywam pijany. Nigdy w życiu nie byłem pijany poza jednym testem przed dziesięciu laty, kiedy znajomi mnie posadzili, powiedzieli: chłopie, ty masz czterdzieści pięć lat, nigdy nie piłeś alkoholu. Mówię, no nie, lampkę wina, tam coś, jedno piwo w życiu wypiłem, obrzydliwe to. Oni mówią, musimy cię przetestować, no i wtedy pilnowali mnie, bo nie wiedziałem, jak zareaguję. Wypiłem sześć pięćdziesiątek wódki, trochę drapało w gardle. W ogóle nie czułem zmian, ale najgorsze, że oni, <laughs> znaczy najlepsze, że oni też nie widzieli. Mówią, masz gitarę, graj, grałem, śpiewałem, rozmawiałem, pojechałem do domu. No nie swoim autem, taksówką oczywiście, ale to był mój kontakt z tymi substancjami i wiecie co?
Żyję świadomie pół wieku. Robię rzeczy niezwykłe czasem, ciekawe, wymagające umiejętności. Negocjuję, rozmawiam, piszę, gram, śpiewam. Bywam w jakichś zamkach, w wysokich górach, wspinam się, chodzę po jaskiniach, prowadzę różne pojazdy. Piszę książki, reportaże i w ogóle mi do tego niepotrzebny alkohol. Czy to oznacza, że będę postulował powszechną prohibicję? Nie. Nie. Bo w życiu wykułem w sobie liberała. Powiem raczej, pij ile chcesz, tylko odpowiadaj za siebie. Jeżeli jesteś agresywny po alkoholu, to zamknij, każ się zamknąć w piwnicy od środka i tam pij. A potem bij głową w ścianę, przeklinaj, może taką klatkę się zrobić bezdźwiękową, żeby nikomu uszu nie ranić. Chcesz wypić drinka, chcesz posiedzieć przy alkoholu, na imprezie, imieninach i tak dalej. Nic mi do tego. Nawet nie oceniam ludzi, że o, ci są gorsi ode mnie, bo ja nie piję, a oni tak. Nie, nie, zupełnie nie w tę stronę. Tylko że kto z państwa pozwala sobie na to, żeby być pijanym idąc do pracy, jakiejkolwiek, cokolwiek robicie? Kto pozwala sobie, żeby w pracy pić albo zamiast pracy pić, a mimo to biorę pieniądze? Skoro więc wybraliśmy służbę publiczną, bo to są nasi służący, wybraliśmy sobie lokajów i pokojówki niejako, czyli posłów, naszych przedstawicieli, żeby dla nas pracowali. To są nasi służący za duże pieniądze. Nie robią nam kawy, nie prasują nam spodni, wykonują bardzo ważną pracę. To mamy prawo decydować. Ja uważam, że powinniśmy stworzyć jakiś powszechny postulat, żeby jednak badano wszystkich. Co więcej, jeśli jakiś poseł, jakaś posłanka są pijani przychodząc na salę sejmową, powinni za ten dzień mieć odliczone pieniądze. Co najmniej, jeśli nie jakiś mandat. Jeśli nie przyszli bez usprawiedliwienia, odliczamy. No bez sensu, nie pracuję, albo jestem niezdolny do pracy, to nie zarabiam, to tak działa, nie? Alkomaty w Sejmie to byłoby zabawne. Wyobraźmy sobie tę salę. Ciekawe, czy pan Mentzen kiedykolwiek by przyszedł tam, czy by po prostu zamieszkał pod drzwiami. No, wielu innych oczywiście także. Drodzy Państwo, wśród posłów jest sporo ludzi pijących bardzo ostro i to jest przerażające. Bo co innego, jak sobie siedzą gdzieś tam przy drinku, wieczorem rozmawiają, Mają prawo, są dorośli. W każdym razie pełnoletni, bo z dorosłością to tam różnie bywa. Ale nie mają prawa być pijani, kiedy dla nas pracują. Kropka. To jest mój postulat i w związku z tym tacy ludzie jak sędzia Jakub I. powinni mieć bezwzględnie i natychmiast odebrany immunitet, stanąć przed sądem i odpowiedzieć za prowadzenie pojazdu i spowodowanie kolizji. To nie jest nawet, że tam, o, jak to mawiali, był na cyku. No dwa promile to jest bardzo niebezpieczny już stan, gdzie się widzi autostradę tam, gdzie jest ścieżka. I w dodatku ona się wije w poziomie i w pionie. Mam nadzieję, że ten człowiek nigdy nie wróci do orzekania. Mam nadzieję, że odpowie nie tylko za prowadzenie samochodu w stanie, ale także za udział w grupie Kasta. To są ludzie pozbawieni etyki, a nawet moralności w znaczeniu tradycyjnym, a to nie to samo. I tak samo wszyscy politycy powinni mieć świadomość, jeśli dla nas pracują, mają dla nas pracować na trzeźwo. Albo ich rozliczymy. Oczywiście to jest problem, bo oni sami stanowią prawo, więc jeśli sami tego nie uchwalą, to kto im to zrobi? Ale to daje nam do myślenia na przyszłość. Przy następnych wyborach, w których naprawdę warto wziąć udział, powinniśmy oprócz wielu spraw ideowych i deklaracji brać pod uwagę, kogo partie, na które zamierzamy głosować, dają na listy. I nie tylko krzyczeć, że nie wolno dawać nieudaczników, ludzi bezideowych, bez kręgosłupa, ale też niestety jak ktoś ma problem z alkoholem czy narkotykami, to nie tylko nie powinien być naszym prezydentem czy pełniącym obowiązki, ale w ogóle żadnym posłem, radnym, wójtem, burmistrzem czy prezydentem miasta. Najpierw się człowieku wylecz, zalecz, udowodnij, że jest okej. Przejdź najlepiej badania psychiatryczne, osobowościowe, a wtedy może cię wybierzemy. Tak to widzę.